Cześć kochani, dziś filmik z wyrobami na konkurs u Kamila Modelina. Przepraszam Cię bardzo, że tak późno filmik, ale dopiero dzisiaj zobaczyłam, że w ogóle organizujesz ten konkurs i spróbuję jak najszybciej dodać ten filmik. I myślę, że wyroby Ci się spodobają. No to chyba przejdźmy do pokazywania. Osoby, które śledzą mój kanał i oglądają go systematycznie, wiedzą, że wszystkie wyroby już pokazywałam. No ale ci, co nie oglądają, i ty, jeżeli nie oglądałaś, to masz okazję pooglądać. No to dobra. Pierwszy to jest taki koszyczek i to jest taki koszyczek wielkanocny ogólnie. I jest wykonany taki. Tam jest chleb, kurczak, sól i pieprz. Ok. Kolejne to będzie taka laleczka. Taka. E, następnie to będzie taki króliczek. I tu ma on takie różowe uszka i nie wiem, czy to będzie widać tak naprawdę. I taki różowy nosek, no ale myślę, że dobrze będziecie to widzieć. <clears throat> Kolejna to będzie taka serwetka z donatami. I tu jest taki widelec. Ona jest bardzo ładna. I zwróć uwagę na to, że dużo się nad tym napracowałam. Że nie jest to wyrób taki byle jaki jakby. Kolejny to jest taka, taki pączek z reklamy Gum Orbit, taki. I ma taką zawieszkę. Ok, kolejne to jest kolejna taka serwetka. Tym razem z różnymi koralikami i polewami. I z kawałkiem ciasta, zwykłym kawałkiem ciasta, na którym są naprawdę bardzo różne koraliki i ozdoby, czyli to jest taka tacka z różnymi ozdóbkami do ozdobienia ciasta. Tak. Kolejne to jest taki hamburger, którego się wszystko rozlewa. Tu jest mięso, ogórek, ketchup, sałata, musztarda, chyba pomidory jeszcze. Czy coś taki właśnie. Kolejne to będzie taka panda. Następnie to jest taki zwyczajny makaronik. Tak.
Okej. Okay. Następnie to jest zwykła pizza, taka fajna. Ona mi się dość fajnie mi udała się. Tak. E, następnie to jest taka, mm, jest jakby takie ciasteczko z jagodowe z takimi, z takim czymś właśnie, z taką obwódką jakby fajną, takie ciasto. Okej. Um, ogólnie wybrałam piętnaście wyrobów, tak jak mówiłaś, i to powiedziałaś, że najwięcej. Kolejne to jest taka chmurka jakby, połączona z mniejszą chmurką w stylu kawaii. Taka. Następnie to jest taka tacka z różnymi owocami, na przykład z truskawką, kawałkami banana, z maliną i listkami mięty. Ona jest taka fajnie wyteksturowana. I kolejny, już ostatni wyrób, to będzie już piętnasty. To jest takie serduszko z taką polewą i posypką. Więc Kamila Modelina, myślę, że wyroby Ci się podobały. Um, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Dzięki za oglądanie. To na razie i cześć.